Starostwo Powiatowe w Puławach ogłosiło konkurs na stanowisko dyrektora Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Puławach. Obecnie pełniącym obowiązki dyrektora tej placówki jest Jacek Górczyński. Zgodnie z określonymi w konkursie wymaganiami osoba ubiegająca się o to stanowisko powinna posiadać m.in. stopień nauczyciela mianowanego bądź dyplomowanego, wykształcenie wyższe oraz przygotowanie pedagogiczne niezbędne do zajmowania stanowiska nauczyciela. Ponadto kandydat powinien legitymować się także co najmniej 5-letnim stażem pracy pedagogicznej bądź akademickiej, a także mieć ukończone studia bądź kurs kwalifikacyjny z zakresu zarządzania placówką oświatową. Wszystkie warunki, które muszą spełniać kandydaci ubiegający się o stanowisko dyrektora MOW, są wyszczególnione na stronie internetowej Powiatu Puławskiego. Niezbędne dokumenty należy składać do 20 grudnia w Kancelarii Ogólnej Starostwa Powiatowego w Puławach. Kandydaci będą przesłuchiwani przez komisję konkursową, która zostanie powołana uchwałą Zarządu Powiatu.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.